Było to bardzo tak przejrzyście wytłumaczone i, i podobało mi się to, że zawsze właśnie jest i wytłumaczenie, i później jakieś zadania do tego, e, więc to było też fajne, że e, jakby mogłam to oglądać we własnym tempie, więc niektóre rzeczy na przykład przewijałam, które już wiedziałam, że umiem, a na przykład nad, nad niektórymi mogłam się dłużej e, zatrzymać i kilka razy sobie odtworzyć i e, było to dla mnie też właśnie takie wytłumaczone bardzo jas- jasno. Bardzo też się cieszyłam z tego, że właśnie jak coś komentowałam, czegoś nie wiedziałam, to zawsze jakby mogłam oczekiwać odpowiedzi na, na przykład na następny dzień już, już ta odpowiedź była, więc to było, to było też pomocne, że po prostu no, jak miałam jakieś wątpliwości co do czegoś, to, to od razu mogłam się zapytać i, i się dowiedzieć. Czasem nawet jak już miałam tak dosyć trochę mało czasu przed, już przed samą maturą i nie zdążyłam na przykład wszystkiego zrobić, to czasem nie oglądałam filmików, tylko szłam do notatek, żeby mieć takie po prostu tylko najbardziej potrzebne informacje. Chociaż też wiem, że właśnie w filmikach jest to o wiele dokładniej wyjaśnione, ale po prostu już jak czasem wiedziałam, że temat w miarę ogarniam i potrzebuję tylko jakiegoś przypomnienia, to właśnie wtedy notatki były, były super. To było naprawdę super, bo z, z rozprawki w sumie na maturze miałam sto procent, więc to naprawdę, naprawdę mi bardzo pomogło, że też była to jakaś motywacja, żeby się przyłożyć i napisać jak najlepiej potrafię rozprawkę w danym miesiącu. I jak ogólnie pisałam ich więcej sobie tak sama dla siebie, ale jednak jak miałam gdzieś z tyłu głowy, że będziesz to sprawdzać i jakby, że y, muszę się do tego bardziej wtedy jakoś przyłożyć, niż jak po prostu tak pisałam, odkładałam gdzieś tam. No i super było to dla mnie, że zawsze dostawałam dużo komentarzy y, i, i potem faktycznie na przykład sobie już analizowałam to, żeby tych błędów w następnej rozprawce nie popełnić i to było bardzo pomocne. Myślę, że najlepiej jak najwcześniej i najlepiej po prostu robić to systematycznie, bo szczególnie w nauce języków no to jest bardzo potrzebne, żeby po prostu najważniejsza jest systematyczność, nawet jeśli się zacznie we wrześniu, w październiku i robi się to małymi kroczkami, to jest to o wiele lepsze niż robić wszystko naraz w miesiąc. Ja tak trochę miałam właśnie wrażenie, że w pewnym momencie jak wykupiłam kurs, to zaczęłam to robić tak bardziej właśnie, że miałam ustawione dokładnie co, kiedy i jak, a wcześniej tego trochę nie było i właśnie trochę miałam wrażenie, że trochę straciłam ten czas, bo nie nauczyłam się tak dużo przez ten czas.
Przez większość czasu sprawiał mi duży problem subjuntivo, nadal sprawia mi problem. I na początku powiedziałabym, że nie cierpię tego tematu, ale teraz mam wrażenie, że zaczynam go trochę lubić, bo właśnie też dlatego, że jest taki trochę nieprzewidywalny.
Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Ale jak już się zaczyna go łapać i później na przykład się łapię na tym, że zaczynam tego używać y, w rozmowie czy coś y, i jakby przychodzi mi to samo do głowy, y, to jest też duża satysfakcja.
Mhm.
Ja właśnie też teraz, jak jestem teraz w Grecji w pracy, to mam dwie koleżanki z Hiszpanii, więc jest to idealna też e, możliwość, żeby sobie ten język, e, język ćwiczyć.
Aha.
I niesamowite jest to, jak właśnie zauważam, że zaczynam jakby mówić i że porozumiewamy się tylko po hiszpańsku. To jest też super i właśnie na przykład łapać te niektóre rzeczy, które one mówią, jakieś gramatyczne, które na przykład mi jeszcze tak no nie wychodzą tak płynnie, ale jak się zawsze to gdzieś tam słyszy, to, to wchodzi bardzo szybko do głowy.